Dzień dobry. Nazywam się Maciej Ślot, jestem doktorantem z Wydziału Fizyki i Informatyki Stosowanej Uniwersytetu Łódzkiego i dzisiaj chciałem opowiedzieć o naszym czujniku mikrofalowym do pomiarów defektów w drukach trzy D. I to jest wynalazek, który jest jednym z elementów, który opracowuję w ramach mojego doktoratu, rozprawy doktorskiej. I jakie tak naprawdę motywacje są, co nas skłoniło do tego, żeby czymś takim się zająć? Skłoniło nas to, że druk trzy D to jest naprawdę jedna z podstawowych metod laboratoryjnych obecnie w prototypowaniu. I tutaj nie mówimy tylko i wyłącznie o jakimś prototypowaniu takim typowo na cele techniczne, ale to są również w warsztatach związanych z technologiami medycznymi, jak i również istnieją tak naprawdę już industrialne zastosowania na szerszą skalę druków trzy D do robienia jakichś tam przeróżnych precyzyjnych elementów. Także to jest technologia, która strasznie się rozrosła. Rozrosła się, ponieważ zwiększyła się też strasznie ilość filamentów, materiałów, z których można różne rzeczy robić. To już nie są tylko takie plastiki bardzo podstawowe jak na początku, tylko teraz mamy elementy domieszkowane jakimiś metalicznymi drobinkami czy włóknami węglowymi, tak aby zwiększyć ich przewodnictwo. Mamy również materiały na przykład elastyczne, biodegradowalne. Naprawdę możliwości jest mnóstwo. Natomiast oczywiście te nowe możliwości generują też różne wyzwania, które stoją przed inżynierami. I jednym z takich wyzwań jest to, że na rynku nie istnieje obecnie żadna dominująca metoda kontroli próbek. Także jeżeli chcemy sobie drukować jakiś element, to tak naprawdę, żeby ocenić jego jakość, czy druk poszedł ok, czy nie było żadnych tutaj związanych z nim problemów w trakcie wydruku, czyli na przykład nie odlepił się od stołu w trakcie druku, czy dysza się nie zapchała, czy się nie rozwarstwił, możliwości jest naprawdę, naprawdę dużo, no to <clears throat> rozwiązaniem takim najprostszym jest po prostu zerkanie na ten element co jakiś czas, ewentualnie ustawienie kamery internetowej i patrzenie zdalnie. Natomiast nie ma jakiejś innej dominującej metody. I w związku z tym my stworzyliśmy taki własny czujnik, podjęliśmy próbę stworzenia własnego rozwiązania, które nam pozwoli tak, aby można było ten proces kontroli prowadzić po pierwsze automatycznie, a po drugie no, osiągnąć to, co jest najważniejsze, czyli większą efektywność materiałową. My żyjemy w czasach, w których coraz częściej mówi się o tym, że jednak zrównowa- zrównoważony rozwój jest bardzo ważny. I w konsekwencji musimy ograniczyć, metoda druku trzy D jest metodą świetną do prototypowania, ale my musimy ograniczyć ilość odpadów z tym związanych, tak aby to było efektywniejsze, jeżeli ta metoda ma być bardziej przyjazna środowisku, no bo nie ma co ukrywać, że drukujemy na filamentach plastikowych w większości.
I naszą metodą, którą postanowiliśmy wykorzystać tutaj, to jest spektroskopia. Tylko to jest taka spektroskopia dielektryczna, zwana również radio frequency, czyli tam radiowa, mikrofalowa. Jak zwał, tak zwał, nie jest to najważniejsze. Jedyne, co się tutaj liczy, to jest to, że do tego wykorzystujemy fale elektromagnetyczne, które mają około metra, paru dziesięciu centymetrów długości. To jest, to są dużo dłuższe fale niż te znane nam z życia codziennego, czyli widoczne gołym okiem, nasze światło po prostu. I sama metoda też się różni względem takich fal właśnie typu podczerwień, światło czy U V. Dlaczego się różni? Dlatego, że klasycznie, jeżeli myślimy o spektroskopii, to w takiej klasycznej spektroskopii, która, nie wiem, na przykład jest wykorzystywana bardzo często w biologii, biochemii, to jest to metoda po prostu interpretacji widm uzyskanych właśnie w wyniku oddziaływania jakiegoś tam promieniowania z materią, która się znajduje w jakimś miejscu, w jakimś kuwecie, gdziekolwiek to zamkniemy. I tak najprostszym, najczęstszym, najczęstsze używane spektroskopie, najczęściej używane, to są spektroskopie typu U V vis, to podczerwona, tam mogą być jeszcze różnego rodzaju jakieś, nie wiem, ramany, natomiast ich, ich zasada działania jest w gruncie rzeczy podobna, czyli mamy jakieś źródło promieniowania, które daje nam wiązkę, no już nazwijmy to światła różnokolorowego, która pada na monochromator. Monochromator, czyli taki element, który wycina nam wiązki o różnych długościach fali i pozostawia jakąś konkretną, czyli mówiąc w prostych słowach, jeżeli rzucimy kolorowe światło białe po prostu na nie, to możemy otrzymać na przykład światło zielone, albo niebieskie, albo żółte, jakie tam chcemy. Najprostszym monochromatorem jest pryzmat, bo pryzmat rozszczepia światło, tak? Na szczęście ta dalej ta wiązka monochromatyczna, którą żeśmy sobie stworzyli, przechodzi przez specjalną przesłonę i dalej przechodzi przez kuwetę, w której jest właśnie substancja, którą chcemy pomierzyć. No i badamy sobie jakieś tam znane stężenia różne i wyznaczamy taką krzywą wzorcową, badamy sobie to, co chcemy pomierzyć i potem próbujemy to dopasować, tą absorpcję, czyli tą ilość tego promieniowania, które nam przeszło przez tą kuwetę. Tą, badamy sobie transmisję, patrzymy, jaka, jak ta transmisja wygląda względem znanych nam stężeń danej substancji. To jest taki bardzo uproszczony schemat spektroskopii klasycznej. Natomiast nasza spektroskopia, ta dielektryczna, o której mówiłem wcześniej, niestety jest troszkę bardziej skomplikowana, ale daje też dużo większe e, możliwości. Dlaczego? Dlatego, że żeby zacząć z tą techniką, musimy sobie wyjść troszkę od czego innego. Wyjdźmy z takiego twierdzenia zwanego równaniem telegrafistów, które nam mówi o tym, równanie telegrafistów, jego najważniejszą konsekwencją jest to, że maksymalna moc sygnału dociera do obciążenia, jeżeli jego impedancja jest w uproszczeniu równa impedancji źródła. Czyli mamy tutaj to obciążenie, czyli ten element, który ma odebrać tą energię, i do niego dociera najwięcej, najwięcej energii w momencie, kiedy mamy wszędzie taką samą impedancję. W tych układach takich mikrofalowych, radiowych przyjęło się, że każdy element dobrze, aby miał impedancję pięćdziesiąt ohm. To jest historyczny, troszkę historyczna zaszłość. Nie ma co się nad tym w tej chwili dłużej rozwodzić, dlaczego konkretnie pięćdziesiąt ohm. Natomiast w momencie, kiedy mamy wszędzie pięćdziesiąt ohm, to tam, jeżeli chcemy, żeby do naszego obciążenia dotarła maksymalna moc, maksymalna energia, no to musimy po prostu mieć cały układ pięćdziesięcioomowy. Natomiast w przypadku, jeżeli mamy niedopasowanie pomiędzy impedancjami, czyli na przykład załóżmy, że nasz generator sygnału ma pięćdziesiąt ohm, ale kabel koncentryczny, który sygnał przewodzi, nie ma pięćdziesięciu ohm, tylko ma siedemdziesiąt pięć, czy ile tam chcemy, to na granicy ośrodków, czyli generator w tym przypadku i kabel koncentryczny, powstaje nam fala odbita, która wraca do generatora, no i w ten sposób zaburza nam jego działanie, bo sygnał zamiast tylko i wyłącznie wychodzić z generatora, to częściowo nam się odbija od niego, wraca, no i się to wszystko miesza. Więc nasza technika w tej spektroskopii, to co jest najważniejsze, to jest to, że dbamy o to, aby cała linia, aby cała linia miała tutaj obciążenie równe, jak najbardziej pięćdziesięciu ohmom, ohm, i ponieważ inaczej może nam powstać fala odbita, która będzie wpływać na generator. Niemniej ma ona też pozytywny, pozytywną cechę, ponieważ odbicie, które generuje nam się na granicy ośrodków, jeżeli założymy, że wszystko jest równe pięćdziesięciu ohm, oprócz samemu, samego obciążenia, to to odbicie od obciążenia powie nam, że to obciążenie nie jest dopasowane pięćdziesięcioomowo. Czyli będziemy mieć więcej informacji, bo oczywiście część sygnału przejdzie sobie tam dalej, natomiast część sygnału nam się odbije, czyli my nie będziemy mieć tylko i wyłącznie w takiej spektroskopii mikrofalowej analizy sygnału, który nam przechodzi po prostu od generatora do analizatora, tylko jeżeli wstawimy w środek element, który jest niedopasowany impedancyjnie, to ten ele- od tego elementu odbije się część sygnału i trochę wróci. I to ten sygnał odbity też możemy pomierzyć. Tak jak się na przykład mierzy w bardzo dużym uproszczeniu, to jest, to jest akurat ogromne uproszczenie, ale sygnał w radarach, tak? Radar nadaje sygnał, a potem mierzy odbity sygnał od obiektu, który chcemy pomierzyć. Czyli mierzymy nie tylko transmisję, ale i odbicie. I mamy przeróżne metody pomiarowe, jeśli chodzi o o, o czujniki, o sensory tutaj w spektroskopii mikrofalowej, bo możemy mierzyć metodą linii transmisyjnej, czyli po prostu właśnie w, mówiąc tak w dużym uproszczeniu, włożyć w kabel koncentryczny bądź jakiś falowód jakiś element, który chcemy pomierzyć, zobaczyć, ile się od niego odbije, ile przejdzie tego sygnału i na podstawie wyznaczyć sobie tego parametry tego obiektu. Możemy mierzyć w wolnej przestrzeni, czyli nadawać, skonstruować anteny i nadawać sygnał elektromagnetyczny i go od, przez jakąś próbkę i patrzeć, jak on propaguje, czyli ile się właśnie odbija, ile się e, rozprasza, ile tam e, się, jaka jest transmisja. No a możemy też metody wykorzystywać takie czysto odbiciowe, właśnie tak jak radar na przykład, tylko to jest duże uproszczenie, e, ponieważ konstrukcja radaru jest jeszcze, e, to jest bardzo skomplikowana technicznie, to bardziej chodzi mi obrazowo, żeby tutaj sobie pomyśleć o tym, ponieważ jest to taki właśnie element, który nadaje sygnał, a potem ten sygnał odbity od obiektu mierzy. I jaki jest ideowy schemat naszego układu? Ideowy schemat naszego układu, który ma służyć nam, ma służyć pomiarom druków trzy D, jest taki, że to jest układ, który jest kontrolowany przez komputer. Komputer, który jest jednocześnie podłączony pod drukarkę trzy D i pod moduł, który nam i generuje sygnał, i analizuje sygnał. I co teraz się dzieje? Nasza sonda, sonda, która mierzy nam nasz druk, przyczepiona jest, została do ekstrudera. Ekstruder to jest ten element w drukarce trzy D, który służy za, no, w nim znajduje się dysza, z której, mówiąc już tak bardzo pospolicie, wypluwany jest ten element, ten filament. Więc nasz element przyczepiony jest blisko tej dyszy na ekstruderze, tak żeby można było jednocześnie Nakładać kolejne warstwy oraz brać i, i, i robić pomiar. Skanowanie obiektu, no to może się właśnie tutaj wykonywać w trakcie tworzenia danej warstwy, po zakończeniu druku. Tu nie mamy z tym problemu. Natomiast całość jest kontrolowana przez komputer za pomocą aplikacji, którą żeśmy napisali w języku Python, która komunikuje się z drukarką tak, żeby synchronizować jednocześnie nadawanie sygnału i ruchy drukarki, która drukuje nam daną próbkę. I sam w sobie sensor jest właśnie w ten sposób przytwierdzony mniej więcej do naszego ekstrudera. Tu jest ekstruder z dyszą, która nam ten filament wypycha, a tutaj obok mamy możliwość robienia pomiaru. Tak, żeby na przykład po zakończeniu pomiaru danej warstwy skanujemy jeszcze raz ten obiekt za pomocą tego naszego sensora. Sonda została wykonana w takim programie C S T Studio. To jest program, jeden z najpopularniejszych programów do symulacji elektromagnetycznych, używanych właśnie na częstotliwościach radiowych, mikrofalowych. Większość naprawdę dużych producentów różnego rodzaju telekomunikacyjnych urządzeń typu telefony wykorzystuje właśnie C S T do projektowania anten, do projektowania układów. No, bardzo potężne oprogramowanie, za pomocą żeśmy sobie, którego żeśmy zaprojektowali nasz, nasz, nasz czujnik. Czujnik, który nadaje sygnał, jest taką, można powiedzieć, małą antenką, który wnika, w, wnika i odbija się od pierwszych warstw, tam no powiedzmy na poziom jakimś zero przecinek trzy, zero przecinek siedem milimetra w naszych próbkach. Czyli mamy lekkie wnikanie tak, żeby nie dotknąć tego stołu, tak żeby sygnał odbił nam się od próbki i wrócił z powrotem, żebyśmy mogli pomierzyć, co ta nasza, co w danym miejscu spowodowało to odbicie. Jeżeli będziemy mieli jednorodną próbkę, to w obrębie całej próbki zakładamy, że mamy jednorodne odbicia. Jeżeli w danym miejscu powstanie jakiś defekt, albo nie pojawi się filament, bo próbka się odlepi, próbka e, przykładowo e, zostanie, e, filament się zapcha, zdyszy i w ogóle nie zostanie tam umieszczony, to nastąpi zupełnie inny rodzaj odbicia, bo nie będzie tam takiej jednorodnej powierzchni jak wokół tego naszego, wokół, na obszarze, którym skanujemy. Także sonda została zaprojektowana tak, aby działać w sposób bezkontaktowy, nadawać sygnał i patrzeć na odbicie. Tutaj wszelkiego rodzaju metody kontaktowe nie miałyby uzasadnienia z prostej przyczyny. W czasie druku trzy D filament jest rozgrzany i wszelkiego rodzaju próby dotykania tego filamentu, rozgrzanej warstwy, no po prostu kończyłyby się jej deformowaniem. I teraz jeśli chodzi o, tutaj mogę tak w skrócie bardzo szybciutko pokazać, że po zakończeniu druku takiej warstwy Widać, no w piramidce, ten element ma się stać piramidką, prawda? Po zakończeniu druku e, nasz czujnik e, po prostu e, skanuje sobie e, najwyższą warstwę, patrząc, czy jest ona jednorodna. E, I jeżeli chodzi o takie ciekawe wyniki, to myślę, że warto, żebyśmy spojrzeli sobie na tą próbkę. To jest próbka, która jest domieszkowana włóknami węglowymi i czysto teoretycznie została wydrukowana i nie ma żadnych defektów. Jest bardzo ładna. Natomiast co nasz czujnik pokazał? Nasz czujnik pokazał, że ta próbka zawiera w sobie takie jasne obszary, te żółte tutaj, które widać, które, co to jest? To są takie punkty, które jeżeli przyłoży się nawet taki najprostszy miernik e, oporności, to okaże się, że e, tutaj mamy inne, inną oporność, jest inne domieszkowanie. Ten materiał jest domieszkowany włóknami węglowymi, ale one się nie rozłożyły jednorodnie w obrębie całej próbki. I optycznie, my optycznie możemy oczywiście wykrywać sobie różnego rodzaju defekty, typu właśnie odklejenie się, zapchanie się dyszy, ale to są rzeczy, które można też kamerą zobaczyć. A tutaj chciałem zwrócić Państwu uwagę na nasz czujniczek, który może też badać defekty typowo materiałowe, czyli właśnie jednorod-, niejednorodne nałożenie się domieszki. Jaki to miałoby wpływ na próbkę? Ogromny, ponieważ jeżeli potrzebowalibyśmy stworzyć jakiś element przewodzący, to w przypadku braku jednorodnego przewodzenia na całej powierzchni możemy mieć przy łączeniu tego z innymi elementami brak styków w danym, styków elektrycznych w danym miejscu. Także tutaj ta próbka, ten nasz czujniczek w tym przypadku wykazał nam po mikrofalowym skanowaniu, że mamy problemy z defektami, problemy, które nie są widoczne gołym okiem. Uważam, że to jest bardzo ciekawe i optyczny pomiar nie daje tego typu możliwości, tylko właśnie mikrofalowy, badając różnego rodzaju odbicia. A czemu tutaj mamy inne kolorki? Dlatego, że odbicie od elementów, które są przewodzące, no jest po prostu trochę większe, tak? Zawsze materiały przewodzące, jeżeli w tym danym miejscu e, coś nam przewodzi, no to e, tam odbija się więcej e, tego, tego sygnału i tu rzeczywiście więcej nam się odbiło w tych konkretnych miejscach. Pojedynczy piksel na tym skanie ma jeden milimetr. I teraz, jeżeli chodzi o dotychczasowe rezultaty, to tutaj badaliśmy już najpopularniejsze filamenty, takie typowo polimerowe, domieszkowane. Mamy ze sobą doświadczenie z różnymi, druk się naprawdę rozwija, więc staraliśmy się też mierzyć półpłynne, płynne, żelowe próbki. I nasz podstawowy układ I również był testowany we współpracy z jednym z największych w Polsce producentów filamentów do druków trzy D. Tutaj sam w sobie czujnik i moja prezentacja do jego, do, do, dotycząca właśnie naszych wyników została nagrodzona podczas Sympozjum Młodych Naukowców na Wydziale Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego jako najlepsza prezentacja z kategorii fizyki doświadczalnej, z czego się bardzo cieszę. Oraz toczy się obecnie proces publikowania pierwszego, pierwszego z serii naszych artykułów związanych z rezultatami, tutaj z rezultatami pomiarów druków czy defektów w drukach trzy D. Mamy już również zgłoszenie patentowe do urzędu, które było konieczne przed rozpoczęciem publikacji, tak aby nasze prawa były zabezpieczone. I to wszystko było możliwe dzięki temu, że otrzymaliśmy finansowanie z programu Inkubator Innowacyjności, właśnie w ramach takiego projektu Czujnik mikrofalowy do wykrywania defektów materiałowych. Zaprezentowany dzisiaj układ to jest właśnie efekt końcowy tego projektu, który obecnie staramy się rozwijać dalej, ponieważ mamy pomysły na kolejne zmiany w algorytmie, na być może tutaj dodanie elementów sztucznej inteligencji. No i również oczywiście nawiązujemy w tej chwili, jesteśmy już na etapie, na którym będziemy mogli nawiązywać komercyjne relacje z partnerami, ponieważ czujnik od strony takiej właśnie przedwdrożeniowej został odpowiednio przygotowany, a teraz czas, aby rozwinął się dalej i został przygotowany do wdrożenia. Dziękuję Państwu za uwagę.